Witam w moim programie Wieczne Kino, w którym cofamy się w czasie, zawsze o sto lat, aby zasiąść w fotelu kinowym i sprawdzić, czym w tych odległych czasach fascynowali się ówcześni amatorzy dziesiątej muzy. Jesteśmy we Francji w roku tysiąc dziewięćset trzynastym i przyjrzymy się fenomenowi postaci stworzonej w serii książek sensacyjnych wydanych w latach tysiąc dziewięćset jedenaście trzynaście. O kim mowa? O geniuszu zbrodni, siewcy terroru, mistrzu kamuflażu, arcyłotrze, najsłynniejszym francuskim kryminaliście Fantomasie. Kino szybko zainteresowało się sukcesem książkowego bohatera i już w tysiąc dziewięćset trzynastym roku doświadczony i wszechstronny reżyser Louis Feuillade zrealizował w wytwórni Gaumont trzy długometrażowe produkcje o Fantomasie. Główną osią fabularną w filmach są zmagania inspektora Juve z nieuchwytnym przestępcą. Fantomas jest inteligentny i przebiegły, ale wcale nie jest nieomylny i wolny od pomyłek. Czasami popełnia podstawowe błędy, które inspektor łatwo dostrzega i wykorzystuje. Jednak za sprawą swoich sztuczek lub wiernych współpracowników zawsze udaje mu się uciec przed ręką sprawiedliwości. Jego motywy nie są do końca znane. Niby działania jego podyktowane są chęcią wzbogacenia się, ale często nakłady środków są znacznie większe niż potencjalny łup, a głównym zyskiem wydaje się być jedynie siany terror. Ścigający Fantomasa inspektor jest starszym mężczyzną o wyglądzie urzędnika państwowego z nieodłącznym papierosem w ustach. Skrupulatny, inteligentny, dociekliwy, nie zważając na własne bezpieczeństwo, niestrudzenie tropi przestępcę. Po pierwszym spotkaniu i brawurowej ucieczce łotra inspektor dostaje obsesji na punkcie schwytania Fantomasa. W kolejnych filmach z pomocą inspektorowi przychodzi dziennikarz Jérôme Fandor, który również angażuje się w tropienie przestępcy. Młody, elegancko ubrany, z brylantyną we włosach. Dziennikarz nie tylko wspomaga Juve, ale również prowadzi własne śledztwo podczas nieobecności inspektora. Dużym plusem filmów są aktorzy w głównych rolach. Nie tworzą może ponadczasowych kreacji, ale wypadają bardzo naturalnie. Nie ma w ich grze przesadnej ekspresji charakterystycznej dla kina niemego, za to wiarygodnie odtwarzają główne cechy swoich postaci. Ciekawie prezentują się filmy pod względem technicznym, jak choćby zabiegi z charakteryzacją. Wielokrotnie zmieniający wygląd Fantomas, który w każdym filmie wciela się w kilka różnych postaci, a niezmienne pozostaje tylko jego demoniczne, hipnotyzujące spojrzenie. Dla ułatwienia każde wcielenie Fantomasa zaprezentowane jest widzowi na początku każdego seansu. Przyzwoite wrażenie robią zastosowane w filmach efekty specjalne z widowiskową katastrofą kolejową na czele. Pojawiają się również nieodłączne w tego rodzaju produkcjach sceny akcji, choć oszczędnie stosowane, to różnorodne i sprawnie zrealizowane. Mamy pościgi za Fantomasem, strzelaninę, napad na pociąg, a nawet walkę z boa dusicielem. Filmy kręcone były w prawdziwych lokalizacjach, co zaowocowało po latach dodatkową atrakcją, czyli możliwością obserwacji autentycznych ulic Paryża sprzed stu lat. Żeby nie było tak słodko, to filmy również mają swoje wady i to spore. Największym minusem są niektóre nieznośnie rozciągnięte w czasie sceny, jak choćby moment pobierania odcisków palców lub wjeżdżającej windy w hotelu. Od strony fabularnej też nie jest za wesoło. Choć poszczególne epizody, na które podzielony jest każdy film, opowiedziane są nieśpiesznie z dbałością o szczegóły, to z powiązaniem tych epizodów pomiędzy sobą jest już znacznie gorzej.
Akcja filmu poszarpana jest na poszczególne, nie zawsze przystające ze sobą historie. Nierówne tempo i dłużyzny powodują, że podczas seansu może pojawić się znużenie. Podsumowując, nie jest to dla współczesnego widza najłatwiejsza w odbiorze pozycja, ma ona jednak sporo plusów i jeśli wykażemy odrobinę cierpliwości, przy przeciągniętych ponad miarę fragmentach może dostarczyć sporo dobrej zabawy. Z czystym sumieniem nie polecam każdemu, więc powiedzmy, że seans na własną odpowiedzialność.